TuŁódźTuFutbol, witamy bardzo serdecznie po ponad dwumiesięcznej przerwie, ale wraca piłka nożna do Łodzi, więc wracamy i my, z tym, że w nieco zmienionym składzie. Ja nazywam się Bartosz Jankowski, a razem ze mną Mateusz Żegota, L K S Fans oraz Kamil Pycio.
Witajcie.
Yy, Widzew to my.
Cześć.
To ta zmiana, ale na pewno nie będzie mniej interesująca, kto wie, może nawet bardziej. Dzisiaj główny temat przewodni, no to taki temat, który nam się pojawił w czasie koronawirusa, w czasie tej pandemii,
A praktycznie już po.
a praktycznie już po?
Po kwarantannie.
No niby tak, ale jakby cały czas ta epidemia, epidemia jest, trzeba się z nią liczyć, mierzyć, tym bardziej, no, że dezynfekować się, tym bardziej, że kibice nadal nie, ma, nie mają jeszcze przynajmniej wejścia na, na stadion.
Dezynfek- dezynfekować się.
No dobra, tak czy siak do sedna. Wojciech Stawowy, nowy trener Łódzkiego Klubu Sportowego, były trener Widzewa Łódź. Mateusz, zacznę od ciebie, powiedz, jakie są twoje odczucia, jakie były pierwsze emocje związane z, z tą informacją. Wojciech Stawowy został trenerem Łódzkiego Klubu Sportowego.
No skoro to jest najlepszy trener ligowy, to wydaje mi się, że mogą być uczucia same pozytywne, no i dzięki temu Ł K S się utrzyma w Ekstraklasie. A...
Kamil, rozumiem, że podtrzymujesz, że to najlepszy trener ligowy.
<laughs>
No, tak, tak mówi stare polskie porzekadło, także no, ja nie będę polemizował.
No ja te czekam jeszcze tylko na Daniela Sikorskiego, który się dzisiaj weszło, pojawił i w ogóle się okaże, że Ł K S będzie miał pakę na utrzymanie. Ale tak wracając i mówiąc już całkiem poważnie, no to na pewno zmiana była zaskoczeniem. Kazimierz Moskal, odchodząc na, na ten etap koronawirusowy, wydawało się, że, że dostanie czas, będzie mógł pracować z drużyną, wróci, będzie trenował, później w pierwszej lidze, którą, która jest tam ewentualnie jakoś zakładana w tych czarniejszych scenariuszach, też będzie prowadził Ł K S, a się okazało, że dzień przed treningami został zmieniony na Wojciecha Stawowego. No na pewno to jest y, dziwna decyzja, ale, ale z tego co widać i z tego co słychać po, po wypowiedziach zawodników, po, po treningach i po zaangażowaniu y, w treningi i w cały ten klub, to wydaje się, że może, może to być faktycznie jakaś tam promyczek nadziei, jakiś promyczek nadziei w kontekście walki o utrzymanie.
Kamil, jak ty wspominasz trenera Stawowego jeszcze z czasów Widzewa? No to było pięć lat temu.
Wiesz co, wiesz co, no ja akurat w tym czasie to był taki czas bardzo smutny dla wszystkich kibiców Widzewa, gdy wszyscy byli pokłóceni ze wszystkimi, mecze odbywały się w Byczynie, na wyjazdy nie można było jeździć, więc w zasadzie no ja, to był taki okres, gdzie ja, gdzie ja z tym Widzewem troszkę byłem tak bardziej na bakier. No, dość powiedzieć, że chyba częściej wtedy byłem na, na meczach tego T, T M R F-u, czyli kibicowskiego klubu, który grał chyba w A-klasie czy w B-klasie wtedy.
Mhm.
Na, na, na Widzew po prostu ma, mało kto wtedy jeździł, bo, no bo wszystkim się odechciało i wszyscy już wiedzieli, że, że, że to jest, że, że będzie ten rychły koniec. A co do trenera Stawowego, ja uważam, że to jest dobry trener, no co by nie mówić. Też ciekawe jest to, co mówią o nim piłkarze, którzy grali wtedy w Widzewie, mimo że ten Widzew przegrywał mecz za meczem, No może nie mecz za meczem, ale, ale, prze, ale przegrywał, przegrywał.
No nie, no przegrywa mecz za meczem. Trzeba wziąć pod uwagę, że
Parę tam remisów było, chyba dwie wygrane w Niecieczy, chociaż nie, w Niecieczy to chyba była jeszcze, jeszcze...
z Niecieczą. Z Niecieczą była wygrana w Byczynie, była zwycięstwo ze Stomilem i, i coś
Tak, z Niecieczą, dokładnie.
I remis z Chrobrym widzę i z Grudziądzem na górze.
jeszcze. I zwycięstwo z Chojniczanką.
Tak, i, wygra...
To chyba po tym, co Maciek
i remis w Grudziądzu ten ostatni, no to tak.
Tak, tak.
Krakowiak obronił karnego chyba z Chojniczanką.
Tak, dokładnie. No, no i właśnie pomimo tych wyników, jak tak sobie rozmawiam, czy słucham wywiadów z piłkarzami, którzy wtedy grali w Widzewie, to oni mówią jedno, jednym głosem, że Wojciech Stawowy to był najlepszy trener, z jakim pracowali.
No to z czego się brały waszym zdaniem te słabe wyniki? No trener super, atmosfera może okej, kiepska, no ale jednak piłkarze wtedy przynajmniej wydawało się, że naprawdę z niezłego poziomu, przynajmniej takiego, który powinien zagwarantować spokojne utrzymanie. Tymczasem no teraz yy, Wojciech Stawowy znowu ma utrzymać łódzki zespół, inny, bo Ł K S, no ale wtedy się nie udało. Gdzie tutaj szukać jakichś promyczków nadziei, Mateusz?
Znaczy dzisiaj na pewno ukazał się wywiad z Maksem Rozwandowiczem, który, w którym powiedział, że to mimo wszystko nie można porównywać tych dwóch sytuacji, ponieważ Widzew się zmierzał w kierunku upadku, a Ł K S jest już po tym etapie i teraz praktycznie piłkarze muszą myśleć tylko o boisku i o, o walce na, na nim o ligowe punkty, a nie zastanawiają się, czy pensja przyjdzie, czy, czy będą mieli zagwarantowane jakieś podstawowe, podstawowe działania i świadczenia ze strony klubu. Co można więcej powiedzieć? No, wydaje się, że, że Wojciech Stawowy przyszedł i trochę, trochę układa ten zespół. Pomaga mu na pewno Roland Thomas, jego, jego można powiedzieć, wychowanek ze Skoli, który, którego namaścił Wojciech Stawowy na swojego asystenta. Widać, że się angażuje w treningi. Jest takim dobrym duchem, duchem drużyny. Widać, że to jest rówieśnik piłkarza, a nie, a nie osoba, która jest znacząco od niego starsza. No i co? Co ważne podkreślić, to, to że płynnie mówi w trzech językach wymiennie podczas treningów, więc utrzymuje koncentrację i taką motywację zarówno Polakom, jak i, jak i tym zawodnikom z Półwyspu Iberyjskiego. No i jeszcze wplata do tego jakieś angielskie komenty dla, czy to czy też, też dla Hiszpanów, czy to dla Drago albo dla Tadka Widmajera.
Mhm, okej. No czyli tutaj wygląda na to, że to połączenie może wypalić, ale chciałbym jeszcze cofnąć się te pięć lat i, no i zapytać Kamila, może znajdziesz jednak jakiś powód, dlaczego, no, dlaczego ten Wojciech Stawowy nie uratował Widzewa przed spadkiem. Okej, okay. Atmosfera kiepska, no ale tak jak mówię, piłkarze okej, trener super. Czego wtedy zabrakło?
Wiesz co, zabrakło tego, że, żebyśmy się przenieśli na przykład do Hiszpanii, a, a, a byliśmy w Polsce. Bo tak uważam, że, że nie wiem jak teraz, no bo też, też Wojciech Stawowy przez pięć lat nie był w ogóle trenerem, tak? Więc nie wiem, być może to się zmieniło, ale wtedy mam wrażenie, że, że on był trenerem świetnym, ale nie na polską ligę, no bo on, ta słynna tiki-taka, którą wprowadzał usilnie, no tam niektórzy piłkarze mówili, że że trener Stawowy na treningach kazał im po dwadzieścia minut wymieniać piłkę między sobą cały czas, nie strzelając, nic więcej, i podczas meczów też kazał im po prostu wymieniać piłkę, więc być może po prostu yy, trener Stawowy dobrał, yy, dobrał takie metody, które, które nie podpasowały akurat w tej brutalnej lidze, w tej pierwszej lidze, gdzie, gdzie było więcej tych takich, ty, takich przysłowiowych drwali niż, niż jakichś piłkarzy finezyjnych.
Mhm.
No takim fajnym, fajnym przykładem jest Bartek Kasprzak, który grał w Widzewie. Yy, on chyba grał jeszcze w, przez cały ten sezon dwa tysiące czternaście piętnaście yy, i to był piłkarz świetny w Ekstraklasie.
No.
Miał tam troszkę problemów z kontuzją, yy, z kontuzjami, ale jak grał, to naprawdę robił różnicę, taka, taka typowa ósemeczka, której, której w Polsce ze świecą szukać.
Grał, grał.
I był taki mecz, jeszcze nie, to nie był Stawowy, tylko to był Włodzimierz Tylak chyba. Pierwszy mecz sezonu w ogóle z G K S-em Katowice w Katowicach, gdzie ten, gdzie ten Kasprzak został tak brutalnie wycięty przez któregoś z piłkarzy G K S-u, że jemu się po prostu odechciało grać tego, co, tego, co mógł grać.
Mhm.
I myślę, że myślę, że właśnie to było, to było problemem, że trener był niedobrany pod warunki.
A teraz jest dobrany, twoim zdaniem, pod warunki. Faktycznie teraz szukając jakby y, tych zmiennych, jeśli chodzi o te dwie sytuacje, to w Widzewie trener Stawowy jeszcze dostał okazję, żeby dobrać sobie zawodników. Przecież wtedy bardzo dużo zawodników przyszło do Widzewa. Wydawało się, że doświadczonych, ogranych też w Ekstraklasie i właśnie może to był ten problem. Tutaj już y, takiej możliwości nie ma. Wojciech Stawowy rzucony na głęboką wodę.
Znaczy tutaj Ł K S dobrał trenera, który, który ma realizować filozofię, która jest nawet nakreślona nie ze względu na pół roku, czy ze względu na tych zawodników, którzy teraz są w kadrze, tylko tacy, którzy są w tym klubie od trzech lat, czterech, może nie, nie konkretni zawodnicy, mówię tutaj o, o stricte filozofii całej, więc myślę, że pod tym względem to Wojciech Stawowy może mieć łatwiej nawet niż, niż jakby miał dobierać swoich piłkarzy, których nie widział od jakiegoś dłuższego czasu. Teraz przechodzi co prawda do nowych, do nowych zawodników, widział tylko Maxa Rozwandowicza, ale też jak Max dzisiaj powiedział, nawet nie mieli okazji się pożegnać po tym epizodzie w Widzewie, bo tam podobno na sam koniec był tylko telefon, że klub się rozpada i, i nawet piłkarze nie byli w szatni w jednym czasie. Więc wydaje mi się, że to zadanie będzie miał łatwiejsze. No, trudniejsze będzie na pewno to, że w Widzewie, jakby nie patrzeć, no nie miał na pewno takiej straty. No i pierwsza liga też nie jest taka wymagająca jak Ekstraklasa. W Ekstraklasie się wykorzystuje błędy, Ł K S jest minus jedenaście punktów aktualnie do, do miejsca bezpiecznego, realnie patrząc minus trzynaście do tych, do tego, do tej grupy jakby uciekającej, no bo minus jedenaście jest Wisła i minus trzynaście jest Zagłębie, Lubin, Górnik Zabrze i myślę, że te sześć klubów jakkolwiek będą jeszcze zamieszane w walkę o utrzymanie, ale no, trzeba przyznać, że na pewno sytuacja tak jak była dwa miesiące temu, tak po dwóch miesiącach nie zmieniła się i jest słaba.
To zostaniemy troszkę w temacie trenerów, ale teraz do naszej rozmowy poniekąd zaprosimy też trenera Kaczmarka. Chciałem się Was zapytać o to, na czym waszym zdaniem trenerzy powinni się teraz skupić, właśnie przygotowując zespoły do do, do wznowienia rozgrywek? Czy to ma być czucie piłki, czy jednak trochę motoryki, czy decydująca będzie kondycja i wytrzymałość? Bo tych aspektów jest bardzo dużo, czasu bardzo mało. Kamil, może od Ciebie zaczniemy. Jak Ty uważasz, bo obaj trenerzy zdaje się, że mówią, najwięcej czasu poświęcają na ćwiczenia z piłką, bo to jest teraz najważniejsze, ale czy na pewno?
No tak, tak, tak jak, tak jak yy, oglądałem sobie przez te ostatnie dwa, treningi, dwa tygodnie treningi Widzewa, no to tam praktycznie nie było już tej motoryki w ogóle wdrażanej, była, była tylko cały czas piłka, piłka, piłka.
Czy w drugiej lidze właśnie ta piłka będzie najważniejsza?
No właśnie, wiesz co, tak, tak trochę odbiegnę od tematu, od pytania, ale, ale odpowiem tak na, tak na okrętkę, bo gdzieś słyszałem dzisiaj chyba, czy wczoraj tak, taką ciekawą wypowiedź na temat Bundesligi.
Mhm.
Nie pamiętam, nie pamiętam gdzie to było, więc nie powiem źródła, yy, że te, te kluby, które są takie większe, które mają lepsze, lepsze składy, le, lepsze drużyny yy, i tak dalej, no to w tej pierwszej kolejce Bundesligi po przerwie było ewidentnie widać, że tym klubom się lepiej gra. No ja się z tym w pełni zgadzam, no bo tak jak, tak jakbyśmy sobie popatrzyli na ten mecz Borussii Dortmund-Schalke, gdzie było cztery zero, no to ta Borussia kontrolowała całkowicie przebieg, przebieg yy, gry. No wiadomo, Schalke też nie jest mały klub, ale mimo wszystko jakieś tam ma problemy. W ogóle mówi się, że to Schalke może zbankrutować, jeżeli nie będzie kibiców na meczach. Yy, no i tam jest ogólnie, no oni chyba teraz walczą o utrzymanie, jeżeli się, jeżeli, jeżeli tak, dokładnie.
No, ewidentnie piłkarze Borussii są lepsi, tak?
I tak samo było, tak samo było w tym meczu Bayernu z Unionem, no chociaż może, może wynik tego nie mówi, no ale jednak, jednak ten Bayern przez większość meczu kontrolował, kontrolował grę.
Jakościowo.
No i to może być paradoksalnie właśnie plus dla Widzewa, że jednak ten Widzew, no to jest Widzew i nawet jeżeli będzie grał na tym stadionie siedemnastotysięcznym, mimo że tam nie będzie publiczności lub będzie ta publiczność jakaś tam znikoma, to myślę, że to może być bardzo duży plus dla Widzewa, że, że po prostu to będzie lepsza drużyna, tak? I te, i te małe drużyny nie będą się w stanie odnaleźć w tych, w tych nowych warunkach. A co jest ważne, ta motor, no nie wiem, wiesz co, też tak, też tak sobie, sobie patrzę na te, na te mecze Bundesligi, tam sporo było tych kontuzji mięśniowych chyba z tego co kojarzę, więc no zobaczymy jak to, jak to wyjdzie. No w Widzewie poszli chyba tak troszkę bardzo, bardzo drogą bezpieczną, no bo tam chyba kadra liczy dwadzieścia trzy osoby czy dwadzieścia cztery, a do, do tej, do, na tej listę pięćdziesięciu zgłoszonych zostało bodajże trzydziestu pięciu, czyli jest tam dziesięciu juniorów jakiś tam, czy, czy piłkarzy rezerw, no więc w razie kontuzji, w razie kartek jest to, jest to zabezpieczone.
Mhm. No, czyli ktoś o tym fajnie pomyślał.
Widzew, Widzew ma na pewno trochę łatwiej, dlatego że Widzew jest na takim miejscu, który praktycznie no, ten awans raczej musi dać, bo
No w zeszłym roku też był na takim miejscu, ale
Nigdy nie mów nigdy.
e, praktycznie tak musi być, <clears throat> więc, e, więc łatwiej będzie po prostu na samym przygotowaniu fizycznym, e, nawet bez widowiskowej gry, która nie jest wymagana teraz ze względu na to, że i tak kibiców na, na trybunach nie będzie, jest w stanie po prostu dograć ten sezon, wybiegając go. No i to jest na pewno coś, coś czym Widzew ma, jaki Widzew ma handicap w tej lidze. No.
Patrząc przez pryzmat Ł K S-u, na pewno tak w samym wybieganiu na pewno się tej ligi nie utrzyma.
No właśnie.
Trzeba punktować na poziomie najlepszych, najlepszych drużyn. Trzeba zdobyć, myślę, że do takiego utrzymania około dwudziestu pięciu punktów na trzydzieści trzy możliwe, więc to jest praktycznie, praktycznie wiemy, że bardzo ciężkie i to jest punktowanie na poziomie Lecha, Poznań czy, czy, czy naprawdę pierwszej czwórki w Ekstraklasie.
No, albo Wisły Kraków z ostatnich kolejek.
No, Wisła, Wisła, Wisła pokazała, że tak można, będąc na ostatnim miejscu, więc e, trzeba liczyć, że, że Ł K S pójdzie tą, tą, tą drogą, natomiast e, to samo wybieganie nie wystarczy i trzeba też być zaawansowanym technicznie i taktycznie. Wydaje mi się, że właśnie Wojciech Stawowy postawił na to, na to wyszkolenie. Widać, widać, widać po treningach, że schematy są ciężkie, rozgrywania piłki, że ta piłka właśnie cały czas krąży, ćwiczenia są z piłkami, nie ma takich zwykłych, typowych biegania wokół boiska. Przynajmniej mi się nie zdarzyło jeszcze takiego treningu, treningu widzieć po powrocie, a na kilku treningach byłem, więc, więc Ł K S raczej liczy na to, że raczej liczy na to, że, że będzie grał tą piłką i ewentualnie liczy na te trzy zmiany, tak, żeby siły, żeby siły po prostu wzmacniać na boisku poprzez wymianę zawodników, a nie poprzez super wytrenowanie poszczególnych piłkarzy. Na pewno Ł K S-owi by pomogło ten limit pięciu zmian, jaki jest w Bundeslidze, jaki to UEFA wprowadziła, że może być pięć zmian w trakcie meczów, co prawda w trzech przerwach, ale, ale pięć meczów, czyli jakby dwie, pięć, pięć zmian, czyli yy, dwóch świeżych zawodników może wejść w drugiej połowie.
Pięć zmian.
No ale w Polsce nie zdecydowano się na ten krok.
Mhm.
Zbigniew Boniek powiedział, że to nie jest, to nie jest dobra, że on sobie nie tego nie wyobraża, no i trzeba to przyjąć z pokorą. Więc trzeba obracać się w kręgu czternastu zawodników jednego meczu.
A chyba, a chyba trochę szkoda, bo wydaje mi się, że byłby to.
Szkoda, na pewno szkoda.
Znaczy no w, w drugiej lidze i tak są cztery zmiany, więc nie wiem, czy wtedy byłoby sześć tych zmian, czy, czy, czy też pięć, ale no skoro, skoro takie rozwiązania przyjmują największe ligi, no bo z tego co tam się mówi, to Anglia, Włochy chyba też mają, mają to przyjąć, no to trochę mnie dziwi, dlaczego w Polsce.
Może to zostało źle nazwane, bo zostało tak przyjęte jako przerwa sanitarna, czy zmiana sanitarna, coś w tym stylu, że, że, że tam, wiecie, dorzuca się kolejne niepotrzebne zmiany, a tymczasem faktycznie biorąc pod uwagę chociażby te kontuzje mięśniowe, tak, to mo- no właśnie, to mogło, mogło się okazać no, złą decyzją, jeśli chodzi o, o Polski Związek Piłki Nożnej.
Który w Bundeslidze jest osiem po pierwszej kolejce.
Wróćmy jeszcze na chwilkę.
Szczególnie, że jeszcze nie wymuszałoby to kolejnych zmian, bo w Bundeslidze jest tak, że w trakcie trzech przerw możesz zrobić pięć zmian, więc musisz robić dwie podwójne.
Tak, tak, tych przerw, czyli nie ma mowy o grze na czas i innych takich cudach, nie?
Tak, dwie podwójne nie zrobisz.
No chociaż, chociaż trochę nienaturalnie to wygląda, tak jak oglądałem te mecze, no że tam wchodzi z jednej drużyny trzech, z drugiej jeden, tak w jednym momencie, no takie, takie, no właśnie.
Tak jak sparring, no, albo mecz przedsezonowy.
Jeszcze bez publiczności. No dobra, powiedzieliście o tych pierwszych kolejkach.
Nie no, z piłkarzami na, na trybunach to nie można mówić, że bez publiczności.
Powiedzieliście o tych pierwszych kolejkach, no ale co później? No bo tutaj do rozegrania jest no jeszcze sporo tych kolejek, ponad dziesięć w obu ligach, w obu, przy, w obu przypadkach.
W niektórych tygodniach piłkarze czekają aż trzy mecze, tak? Czyli załóżmy sobota, środa, sobota, coś w tym stylu. Mam wrażenie, że jednak to przygotowanie kondycyjne może okazać się bardzo ważne, nawet nie na początku, tak jak wspomniałeś o tych pierwszych kolejkach Bundesligi, ale być może już w połowie albo pod koniec sezonu. Czy, czy, czy nie uważacie, że tutaj może tym można wygrać albo przegrać? Czy nie ma tak naprawdę co wyciągać wniosków po tej pierwszej kolejce? No, za-, zacznij, Mateusz.
To ja zacznę może. No, według mnie Ł K S nie ma co kalkulować i w czterech, bo tutaj przez pryzmat Ł K S-u patrząc trzeba mówić o jakby dwóch, dwóch etapach. Pierwsze cztery trzeba dograć zasadniczą rundę, a później siedem skupić się na walce o utrzymanie. Z tym, że żeby mieć szansę w walce o utrzymanie, to trzeba dobrze zapunktować w tych czterech kolejkach. Myślę, że te, nie wiem ile tam mówiłem na, w ostatnim, ale w ostatnim, w ostatnim programie i jak to wyobrażam sobie przed meczem z Górnikiem, bo chyba jeszcze wtedy udało nam się porozmawiać,
dwadzieścia pięć chyba. Mhm.
to wydaje mi się, że koło, koło siedmiu ośmiu punktów trzeba, trzeba w tych czterech meczach zdobyć, co będzie na pewno ciężkie. I trzeba na tym się skupić, a dopiero później myśleć o szachowaniu siłami. Ł K S ma taką sytuację, że te pierwsze cztery kolejki ma w miarę, w miarę są te odstępy czasowe nie takie, nie takie małe, bo zaczyna w sobotę, później gra mecz w, w niedzielę z Rakowem, później ma środę i później ma sobotę. Więc, więc to nie jest, nie jest tak najgorzej, że to jest środa, sobota co, co tydzień, tylko mimo wszystko ta środa jest jedna z tych, z tych czterech kolejkach i później po tej niedzieli też jest, po tej sobocie trzydziestej kolejki i tej multilidze, kiedy też będzie przerwa tydzień, dopiero później będzie trzydziesta pierwsza, druga i trzecia w jednym tygodniu zagrana, więc to też nie jest tak powiedziane.
Też będzie przerwa.
Na pewno dla kibica to jest fajne, dlatego że kiedy w środy Ekstraklasa wolne, gra pierwsza i druga liga, a kiedy Tak, a kiedy Ekstrakla-, a kiedy druga liga gra, no to, to Ekstraklasa wolne, więc praktycznie co tydzień będziemy mieli codzienny mecz.
Mhm. Będzie, będzie co oglądać. Okej, Kamil, jeszcze kwestia, zanim jakby poproszę Cię o odpowiedź na to wcześniejsze pytanie odnośnie właśnie tych kolejnych kolejek. Czy Widzew Twoim zdaniem ma na tyle szeroką kadrę? Mówisz, że tam około trzydziestu pięciu zawodników zostało zgłoszonych, tak, do, do tych badań.
Mhm.
Czy ci zmiennicy są na tyle wartościowi, żeby zagwarantować Widzewowi taki w miarę stabilny poziom?
No powiem Ci, po tym co działo się w niektórych meczach rundy jesiennej, no to niekoniecznie, no bo jest tam powiedzmy, nie wiem, takich, takich zawodników do grania jest piętnastu, szesnastu może, yy, sama kadra no liczy dwudziestu trzech, z, z czego trzech to bramkarze, tak, czyli, czyli no nie zawsze na tych, nie zawsze ci zmiennicy są na tyle wartościowi, co, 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 co zawodnicy z pierwszego składu, no zwłaszcza, że, że dwóch mega wartościowych piłkarzy nam zimą odeszło, tak, czyli Krystian Nowak, który miał być zastępcą za Sebastiana Zielenieckiego, którego też nie ma. No i przede wszystkim Przemek Kita, który według mnie, wiadomo, Robak strzelił tam szesnaście bramek, ale to Przemek Kita robił tę grę w rundzie jesiennej, no bo naprawdę
Oglądaliście Last Dance, czy nie?
Nie,
ja jeszcze nie.
A to, to wam nie zdradzę.
ja też jeszcze nie.
No, takie ładne porównanie mi się nasunęło. Dla tych, co oglądali, to taki Scottie Pippen i Michael Jordan. Nie słyszeliście.
No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Śledziłeś N B A kiedyś.
No ja tam wiem, ja wiem mniej więcej co tam, tak, dokładnie. No więc dok- dokładnie, no Kita to był taki Pippen, a Roba, Robak to Michael Jordan, zdecydowanie.
Ładne porównanie. I już mamy tytuł. <laughs> No okej, no czyli będzie problem.
A gdzie, gdzie, gdzie Kitę byś widział w tej jedenastce?
Na prawym skrzydle, tak jak grał, no bo fakt, że, fakt, że na tym prawym skrzydle on może nie pokazywał w stu procentach tego, co potrafi, ale był naprawdę świetnym jako taki skrzydłowy schodzący do, do środka, bo no Mandiangu, no jest to piłkarz, który, który ma tam umiejętności niesamowite, według mnie największe z całej drużyny, tylko jest niesamowicie samolubny i, i zamiast podawać to strzela i głównie, głównie robi to, zamiast podawać drybluje, miał tam parę, dwie chyba czy trzy fajne asysty, ale, ale mógł mieć ich dużo więcej, mógł mieć też, też bramek więcej, ale, ale po prostu się, się za bardzo połakomił na... na yy, dokładnie, no Daniel Mąka, super piłkarz, jeden z moich ulubionych piłkarzy Widzewa, ale to też nie jest ten poziom, który, który, który powinien być, być w składzie.
Na te strzały swoje, tak?
Też, też fakt, że no już ma trzydzieści jeden lat chyba, czy trzydzieści dwa, trzydzieści jeden.
No niby najlepszy wiek dla piłkarza,
I jeszcze,
No tak.
teraz wiesz, wszystko się przesunęło.
Znaczy wiesz co, ja sobie ostatnio w Football Managera grałem Widzewem i Mąka mi zakończył karierę po, po, po tym sezonie, który teraz jest. Także bardzo mnie to mocno zdziwiło.
Hmm.
Mam nadzieję, że tak nie będzie w rzeczywistości.
i jeszcze na prawej stronie Oyama jest.
Tak, no tak, teraz przyszedł Oyama. To prawda.
Więc można powiedzieć, że na jednej pozycji czterech zawodników,
No, dokładnie.
Wow.
a na pozostałych dziewięciu szesnastu. No,
Znaczy fakt, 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 że Oyama nie pokazał niczego szczególnego. Fajnie się zaprezentował w pierwszym sparingu, potem te dwa ligowe raczej, raczej nic, nic szczególnego. No ale bardzo będzie brakowało Przemka Kity. No i w tym pierwszym meczu będzie brakowało Mateusza Możdżenia, który też robił mega grę, a będzie zawieszony za kartki.
Też taki cichy bohater poniekąd. Tam gola potrafi strzelić, ale, ale dużo właśnie walczył w środku pola. Słuchajcie, powolutku będziemy kończyć. Bardzo wam dziękuję za to, że poświęciliście swój czas i, i, i spotkaliście się ze mną, żeby porozmawiać o, o łódzkiej piłce nożnej. Mam nadzieję, że jeszcze nieraz będzie nam dane porozmawiać, no bo tych tematów jest dużo. Mamy przecież, no niedługo wrócą rozgrywki, no ale mamy do omówienia jeszcze między innymi rozbudowy stadionów. To też taki elektryzujący temat. Może w przyszłym tygodniu uda nam się go poruszyć. Na koniec Was poproszę o takie przewidywania, no bo to pierwszy odcinek. Wybiegnijmy trochę w przyszłość. Yy, może jesteście dobrymi jasnowidzami, to zawsze jakieś tam będzie można dorobić. Yy, czy Widzew awansuje do Fortuna pierwszej ligi? Pierwsze pytanie takie moje. Mateusz?
to po moim typerze raczej nie, nic nie, nie zwiastuje na to, że jestem dobrym <laughs> jasnowidzem.
Więc powiem, że, więc, więc powiem, więc powiem, że awansuje.
Może ci się zmieniło po epidemii.
No, jeżeli, jeżeli nie jestem dobrym jasnowidzem, no to tak się nie stanie. A jeżeli się coś zmieniło, no to tylko się można cieszyć.
Ja odpowiem, że musi awansować.
Okej. A Ł K S jak to będzie? Utrzyma się w tej P K Ekstraklasie czy nie? Też Mateusz na początek, no.
Czy się utrzyma?
Czy się utrzyma?
A dlaczego miałby się nie utrzymać? Ja wierzę, ja wierzę, że się utrzyma.
Bo jest ostatni w tabeli.
I będę wierzył, póki, póki matematyka będzie na to wskazywała.
O i, i teraz głos z drugiej strony Łodzi.
No ja myślę, że się mimo wszystko nie utrzyma. Aczkolwiek gdyby się utrzymał, to z punktu widzenia wcale nie byłoby to takie złe rozwiązanie.
Czemu? Dopytam jeszcze.
Ponieważ wiesz co, yy, tak jak znam sporo kibiców Ł K S-u i dla kibiców Ł K S-u te derby z Widzewem, yy, no bo wiadomo, że jak będzie pierwsza liga, jak Widzew awansuje, to będą derby. I dla tych wielu naprawdę kibiców te derby z Widzewem to jest najważniejszy mecz w całym ich życiu kibicowskim.
Mhm.
Nie wiem jak ty, nie wiem jak ty to postrzegasz, ja mówię tak, tak po tych, po, po ludziach, których znam, no bo też dorastałem w takim gronie, że, że sporo było tych ŁKS-iaków. Widzew nie ma nic do wygrania w derbach Łodzi. Jeżeli Widzew wygra na boisku, no to wygra, tam kibice Widzewa się pocieszą troszkę, yy, ale generalnie przejdą nad tym do porządku dziennego. A jeżeli Ł K S wygra w derbach Łodzi,
Nie no, nie wierzę, że na W T M-ie nie będzie fety.
no będzie feta, oczywiście, że tak, ale, ale myślę, że nie aż taka jak, w, jak, jak wśród kibiców Ł K S-u po zwycięstwie nad Widzewem. Więc według mnie tak z perspektywy, ja, ja mam takie marzenie jako kibic Widzewa, żeby w tym roku Ł K S się utrzymał, a za rok żebyśmy się minęli i żeby Widzew grał w Ekstraklasie, a Ł K S w pierwszej lidze.
Za rok może być taki problem, dlatego że z Ekstraklasy będzie spadała mimo wszystko tylko jedna drużyna. Więc jeżeli by się Ł K S teraz utrzymał, to wątpię, żeby zajął ostatnie miejsce w następnym sezonie, biorąc pod uwagę, że będą Beniaminkowie, trzech Beniaminków z pierwszej ligi z obecnego sezonu, czyli tam Warta Poznań.
No tak. A dlaczego jedna drużyna? Aha, bo będzie powiększana, no tak, racja, racja.
No bo będzie powiększenie, powiększenie ligi.
To o,
No,
Więc,
ty, o, tym, nie, o tym nie
słuchaj.
więc raczej, raczej jeżeli Ł K S by się teraz utrzymał, to, to można śmiało, śmiało zakładać, że, że ten, ten licencję ekstraklasową zdobywa na dwa lata.
pomyślałem w mojej...
Tak?
To, to zmieniam odpowiedź. Nie.
<laughs> To ja wam powiem, że z punktu widzenia dziennikarza TuŁódź kropka p l, jak derby to w Ekstraklasie, bo wtedy jest faktycznie gigantyczne święto nie tylko na Łódź, ale na całą
No jakby Ł K S spadł, też byś miał klikalność w pierwszej lidze.
Znaczy nie wiem, nie wiem, czy już derby kiedykolwiek będą świętem.
Polskę.
No derby to były świętem piętnaście lat temu, jak wiesz, jak był pochód kibiców Widzewa w tam czterotysięczny na stadion Ł K S-u, jak Ł K S całą niciarkę zajmował na Widzewie, to było święto. Teraz bez kibiców drugiej drużyny to takie...
Na nowym stadionie Ł K S-u o tyle, o tyle będzie to dobre, że cała trybuna e, północna, czyli od strony parku, będzie, będzie trybuną dla gości, więc
No ale czy kibice gości zostaną wpuszczeni? To jest,
No właśnie, to
no,
to jest
jest...
podejrzewam, pod, znaczy podejrzewam, że jeżeli oba drużyny, obie drużyny będą miały swoje stadiony, to, to nie będzie już takiej wymówki.
zupełnie inna kwestia.
Bo teraz można było mówić, że, że Ł K S nie wejdzie na Widzew, bo później Widzew jakby miał wejść na Ł K S, to nie ma jak wejść, bo nie ma trybuny, nie ma sektora i tak dalej, i tak dalej.
Ale myślę, że jak jeden klub będzie miał sektor gości, drugi będzie miał sektor gości i na Widzewie już tyle, tyle ekip już było, bo i była Legia, i był Śląsk Wrocław i to nie były przypadkowe drużyny i wiadomo, co się działo na tych meczach, to myślę, że dla służb porządkowych i dla całej tej organizacji wydarzenia sportowego, czy to przyjedzie Legia Warszawa, czy przyjedzie Ł K S Łódź, to, to nie będzie już miało większego znaczenia, bo pewnie i tak jakby miasto będzie sparaliżowane. Podejrzewam, że wszystko będzie zapewnione w ten sposób, żeby, żeby kibice Ł K S-u byli dostarczeni w jednej grupie pod stadion, prawdopodobnie pociągiem i no i tak to po prostu będzie wyglądało.
Czyli jeszcze tunel średnicowy musi powstać i wtedy będą mogły być derby z kibicami gości.
No, zawsze można jechać tam naokoło przez Chojny jakoś tam.
No to wiesz co, na Hajnach by się działo. A co by się działo tam dalej jeszcze, na Dąbrowie? No.
Dobra, muszę ukrócić już rozmowę. Czas nam się skończył, mimo że w internecie czasami nielimitowany, ale nie tym razem. To było kolejne wydanie magazynu TuŁódźTuFutbol. Zapraszamy również na następne w kolejnych tygodniach. Do usłyszenia. Bardzo Wam dziękuję również i Wam za to, że nas słuchaliście.
Dzięki.
Dzięki.